Przed Państwem swój wiersz pod tytułem Koncert z okna, nagrodzony w konkursie poetyckim imienia Fryderyka Chopina, zaprezentuje dzisiaj uczennica obecnie klasy trzeciej Katarzyna Pawlicka.
Muzyką drzewa potrząsające tamburynem liści, pod batutą podróżnika, co wieje z nieznanych krain. Jednej jego dłoni ruchy tak łagodne, to i szept echem się odzywa, ocierających się złotych blaszek. Bardzo zdolny pan i dostojny z kapeluszem czerwonym rytm zacnie wystukuje, aby wysokie dźwięki panien w podniebnej utrzymały się harmonii lotu, jak promienie przedzierające się do wnętrza teatru. Tercet biegnie spłoszony po szorstkim dywanie, by zagrać na zielonej tarce i miejsca ustąpić soliście. Cała orkiestra ucichła, aby śpiewem chłonąć śpiewaka radosnych piosenek, dorastania i życiowych sielanek. Uszy nadstawiam, słucham, jak płynie. Otwieram usta i łapię jej dźwięki. I węchem chłonę wilgotne tony. Muzyka z okna rozpala płomień w moim sercu, orzeźwia i porusza. Muzyka we mnie, w muzyce ja.